Dobry widzowie, nagrywamy z 99 nocy w lesie, ale chcemy pobić 99 nocy w lesie, ale w szopie. Czy mi się udało? Zobaczycie to później. Okej, widzowie, na razie sobie ścinamy drewno, jak na początkujący start. A tak serio, to będę przeżyć 9 nocy w lesie, ale w szopie. W szopie. Jeszcze tego nie było, ale niestety pobić tylko rekord. Okej, mam 47, więc muszę pobić. O, i tu będzie moja szopa właściwie. Ale najpierw muszę się nauczyć, jak do jej się dostać w ogóle. Ech. O, poglądajcie sobie poprzedni odcinek. Si, si, S, I, E. Dobra, nie wiem, co się stało, ale piszę E-dance 2. Tak. Jest! Dostałem się, widzowie! <laughs> Ja! Do szopy się dostałem. Dobra, i tak samo. Patrzcie to. I tak samo się wydostajemy. E-dance 2. Tylko ja nie wiem. Kurde, tu dobry moment trzeba wyczuć. No dobra. No to E i dance 2. Kurde, muszę cały czas to na tyle i E-dance 2 wpisać. Znaczy nie tak. Albo nie. Dobra, nie. Jednak tak. Wydostaję się z... Nie, jakie E5? O nie, bo mam ognisko prawie wypalone. Ja pidi. Dobra, nie umiem wyjść stąd. Kurde. Widzowie. Nie umiem stąd wyjść.
Pyk. Dobra, nie, otwieram. Później wybiorę jakąś inną szopę i będę tam przygotowany do mojej szopy. Tam nam potrzebne surowce tylko i tam zostaniemy na zawsze, bo umiem tylko wejść jeden raz do szopy, ale nie umiem wyjść z szopy. To więc to będzie fajne. Będę musiał przeżyć, mieć dużo jedzenia. Na pewno muszę zebrać pumpkiny. Po pierwsze, nie mogę już wyjść, jak będziemy mieć maksymalny mnożnik w ognisku. Ale w sumie po co mi w ogóle? Tak na serio. Dobra, dynię zbieram po mapie, bo będą mi potrzebne do bazy. Okej. Zbieram ich jak najwięcej, jak mogę. O, trader, dobra. Mamy akurat. Gościu, proszę, oto twoje. Mam dobrą torbę. Zjem sobie jedną dynię. A coś tam. I poszukam. Może ja w tą szopę, kurde. Ta szopa wygląda na dobrą. Muszę ją jakoś oznaczyć. Może być lepsza szopa. Czek. Mam sadzonkę. Znaczy to tak. Na mapie. I zbiorę drewno. I tak w ogóle idę do tego. Nie wiem po co, ale zbieram. Jak tu i tak będą krzesła. XD, no. I to 4 krzesła. O, nawet amunicja do rewolwera już jest. Na start. Na start. A chcecie odcinek 99 nocy w lesie w banku? Co? W jakimś budynku? To mogę nawet w jaką chcę. Takie są zasady. I co to w ogóle jest na mapie? Dzień dobry. O co w tym chodzi? Halo?
Ja tu mogę podnieść? Co to jest? Ticket? Nie ma żadnych ticketów. Dobra, widzowie, nie wiem, o co chodzi. A przedtem zostawcie lajka i suba. Widzowie, przecież mamy po to tą emotkę. Możemy tu się skryć. Edeanca 2. Czajcie to? I... Dobra, nie. Kurde, bo tam bariera jest. Dobra, spadam stąd. Amunicja. Idę do szopy. Szybko. Znajdź szopę, szybko. Jedzonko. Ale noce będziemy tylko w szopie przeżywać. O, no właśnie, tak myślałem. Bo jeleń zaraz będziemy gonić. W ogóle. Na serio. Dobra, ja nie umiem tej emotki, to więc... Ale przynajmniej mi się jeden raz udało. Ale szkoda, bo nie umiem. Tak, węgiel. No to może by było, to było na tyle. No to papa. Ale przynajmniej zobaczyliście, jak zrobić emotonie. Ale mogę pograć normalnego survivala dla was. Pek, pek, pek. Dajesz drewno do tego. Patrz. I możesz mapę. Dawać łóżko. Pyk. Pyk. I pyk. No i masz większy mnożnik, ale... No może by było to na tyle, ale... Zrobię albo? Albo nie. Albo ja idę zobaczyć. A, pewnie chodzi o te tikety tam. Chodzi o te tikety pewnie. Coś. Tutaj ja... Ej, co? Bo... Aha! Tu trzeba trafiać, widzowie! Ej. No traf. Nie, kurde. Traf tam. O!
Może tamten. Pyk. Pyk. Ej, cukierki dostaję. Jeden ticket mam. A ich potrzebuję trzy. Dobra, jest. I tu do tego. Mam ticket. I co teraz? Dobra, spróbuję zagrać w kosza. Teraz. Pyk. Kurde. Jest. Kurde, nie ma. Mam dwa. Mam dwa bilety, które nie wiem, gdzie dać, ale tam przed bramą. Oj kurde, jestem głodny. Głód. Dobra, wracam, widzowie. Trudno, jak umrę, to umrę. Ale gdzie jest następna zabawa? Było tu, tu. To gdzie jeszcze? A o co chodzi z trzecim? Czy muszę wziąć? O kurde. Wampir przyszedł, dobra. Spadam stąd. Do ogniska. Szczęście, że się nie wypali. <laughs> Dobra. Dzięki. Kurde. Dobra, to by było na tyle. Zostawcie lajka i suba. Au. I jestem dead. Pum. Nie zostawiliście. Ale uratujecie mnie, jak teraz zostawicie.